Wrzuciłem przeróbkę pewnego youtubera, czy tam youtuberki. Nieistotne! W każdym razie to było tak. Zobaczyłem sobie filmik, pomyślałem sobie, a, dosyć słaby. Fajnie by go było przerobić, po prostu idealny na przeróbkę. Zacząłem przerabiać ten filmik i miałem troszkę wyrzuty sumienia, że tam w sumie jest początkująca youtuberka, więc tam każdy początkujący youtuber ma prawo robić słabe filmiki, tak? On się dopiero uczy. Ja jestem na przykład początkującym youtuberem już od pięciu lat. No ale tam zobaczyłem ze dwa filmiki na jej temat, że tam y, po pierwsze tam kopiuje kogoś tam, a po drugie kupuje suby. No to pomyślałem, a należy jej się, to to wrzucę. Zresztą i tak nie miałem na celu tak perfidnie wyśmiewać jej, tylko po prostu miałem nadzieję na, na jakiś dystans ze strony widzów, że, że tam to, to jest tylko przeróbka, ho, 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 pośmialiśmy się, dobra, dobra. Tymczasem nie. W ciągu czterech dni mój filmik zyskał jedenaście tysięcy wyświetleń, co jest najszybszym przyrostem yy, wyświetleń na moim kanale kiedykolwiek. I również w ciągu tych czterech dni przybyło mi o połowę więcej subów niż miałem.
No, co, co się, co się dzieje?
I okazało się, że trafiłem w sam zalążek nowo powstałej dramy, nowiusieńkiej. I że na jej temat nie powstały dwa filmiki, tylko miliony! I korzystając z okazji, może wypowiem się trochę na temat tej dramy. Otóż powstaje mnóstwo filmików, z czego każdy wygląda identycznie. Koleś sobie gra na komputerku w jakąś grę. Najczęściej yy, to, to takie, co się, co się... I mówi najpierw o tym, że Nanami kopiuje tam jakąś tam demerię, a potem o tym, że yy, kupuje suby. No i jeszcze ewentualnie coś doda od siebie typu yy, za...
Zabij się!
I kto tu kogo kopiuje? Z tymi subami to szczerze mówiąc nie wiem jak jest. Jeżeli kupuje suby, no to to jest nie fair, nie, nie, po, nie powinna tego robić. A jeżeli chodzi o jej plagiaty, to ja bym tego nie, nie nazwał raczej plagiatami. Plagiatem by było, gdyby ona wzięła, autentycznie skopiowała obrazek czyjejś pracy i podpisała to jest moje. Tymczasem nie, ona namalowała własnoręcznie to samo, co jest na czyjejś pracy i podpisała to jest moje. I to jest jej, bo ona to namalowała. To jest tak, jakby muzyk zrobił cover jakiejś piosenki, tak? Muzycy robią mnóstwo coverów piosenek i jakoś nikt nie ma, nim, nie ma im za złe. Jedyny błąd, jaki ona popełnia, to to, że nie, nie napisała, czy, kim się inspiruje. I to by było do końca fair, gdyby Pisała, że to jest moja praca, ale yy, inspirowałam się tam kimś tam. Albo to jest cover pracy kogoś tam. Jeszcze jedna rzecz. Zarzuca się jej, że kopiuje czyjś wygląd. A to chyba normalne, że fani ubierają się tak jak swój idol i próbują się do niego przypodobnić. To jest bardzo powszechne zjawisko. I hejtowanie kogoś tylko dlatego, że jest mango zjebem jest, no powiedzmy sobie, trochę niedojrzałe. Więc tak, jeszcze wracając do mojego filmiku, Proszę, prosiłbym was, żebyście traktowali go z dużym dystansem. Ym, mam, na, mam nadzieję, że widzicie, czym się on różni od innych filmików na temat Nanami, że nie jest to gadanie do, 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 do gierki, tylko jest to przeróbka, na którą poświęciłem cały dzień. Tego typu content będzie się pojawiał jeszcze na moim kanale, bo uwa- uważam, że to jest dosyć śmieszne, zabawne, yy, więc nie, nie, nie obawiajcie się, będą jeszcze takie przeróbki. Yy, tylko że nie wiem jak często, no bo, no bo dosyć są pracochłonne. No i prosiłbym was, żebyście traktowali wszystkie z dystansem. Mam jeszcze jedną sprawę. Jak zauważyliście może, yy, gram w Icy Towera i nagrywam czasem Icy Towera. I może zauważyliście również, że nagrywam go kamerą. Otóż sprawa wygląda tak, że Fraps nie chce nagrywać Icy Towera, bo, bo nie, nie odczytuję tej gry jako grę. Próbowałem nagrywać Bandicamem, ale on tak, jak, tak jakby klatkował, wiecie. Znaczy jest płynnie, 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 trochę ścinki, dalej płynnie, płynnie, znowu się ścina i, i znowu płynnie. Tak, tak to wygląda. Kombinowałem tam z różnymi ustawieniami, ale za każdym razem było tak samo. Płynnie, płynnie, ścina się płynnie. Ja bym chciał cały czas, żeby było płynnie. Więc miałbym prośbę. Jeżeli ktoś, ktoś może się na tym zna, niech mi napisze albo jakie ustawienia mam tym Bandicamem sobie ustawić, żeby to mi cały czas płynnie nagrywało, albo niech mi poleci jakiś inny program do nagrywania, który <clears throat> jest w stanie nagrać Icy Towera. Albo niech mi powie, jak zrobić, żeby Fraps nagrywał Icy Towera. Trzy, trzy opcje. Jeżeli ktoś, ktoś się na tym zna, ktoś może, może wie. No to taka dygresja mała, to cześć, żegnam się.